Drodzy przewoźnicy, chcemy, aby współpracowało nam się wygodniej i sprawniej. Inwestujemy w narzędzia, które ułatwiają pracę i zacieśniają nasze relacje. Właśnie dlatego wybraliśmy nowe rozwiązania Trans E U. Jestem pewien, że pozwoli nam to zwiększyć efektywność i zadowolenie ze współpracy, a także zadbać o to, co najważniejsze – dostawy na czas.
Będziecie otrzymywać frachty w nowej formie, bez dzwonienia, es em esowania czy zapytań na czacie. To wszystkim nam zaoszczędzi cenny czas. Proste, szybkie i praktyczne negocjacje i potwierdzenia ofert wprost na komunikatorze kilkoma kliknięciami. Negocjować i potwierdzać można też w aplikacji mobilnej Load to Go, a dla niezalogowanych na platformie przez es em es a. Co ważne, wysłanie es em es a jest równoważne z akceptacją transakcji na transie.
Frachty tylko dla Was na Waszych stałych trasach, otrzymane wprost na komunikatorze. To kolejna łatwa w obsłudze i oszczędzająca czas opcja. Aby z niej korzystać, wystarczy jednorazowo zaakceptować trasy, które będziecie otrzymywać.
Doceniamy współpracę z Wami, dlatego dodani zostaniecie do prywatnej giełdy Raben. Współpracujemy tylko z zaufanymi przewoźnikami. Udostępniane przez nas frachty będą widoczne tylko dla Was i będą oznaczone specjalną etykietą.
Chcemy, aby pracowało nam się wszystkim sprawniej, wygodniej i efektywniej, a co najważniejsze, aby zlecenia były realizowane na czas. Jestem przekonany, że proponowane narzędzia ułatwią naszą współpracę.